Hej, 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 z tej strony Kaczorek, a dzisiaj 7 najbardziej szanowanych shinobi w świecie Naruto. Pamiętajcie, moi drodzy widzowie, że jest to moja subiektywna opinia, a waszą siódemkę zostawcie w komentarzu, przypnę wam serduszko i skomentuję. Zapraszam.
忍びの時代は終わる。
Let go, let go. I'ma hit it from the back, I'ma pull up on a nigga with a bitch, pussy wetter than the lake. Young coin got a nigga bitch, clown to the sea in the back of the new car, no page. Got more loud than a parade.
Siódemeczka Jiraiya był członkiem drużyny Hiruzena i prawdopodobnie najsilniejszym z trzech osób, które trenował trzeci Hokage w wieku dorosłym. Znany jako mędrzec, Jiraiya był niezwykle utalentowany, a jego zdolności bojowe były wystarczająco dobre, by zdobyć uznanie od Hanzo. Podobnie jak Tsunade, zdobył on tytuł legendarnego Sanina podczas drugiej wielkiej wojny ninja i był znany i szanowany na całym świecie. Minato. Minato Namikaze był uczniem Jirai, który po zakończeniu trzeciej wielkiej wojny ninja awansował na stanowisko czwartego Hokage w wiosce. Był niezwykle utalentowanym wojownikiem, mimo że nigdy nie osiągnął swojej świetności. Uważa się, że Minato był wystarczająco silny, aby zmusić Iwagakure do zażądania pokoju podczas trzeciej wielkiej wojny ninja. Jego moce były tak potężne, że w czasie wojny wioski nakazały po prostu ucieczkę. Piąteczka Tobirama Senju. Został drugim Hokage w wiosce po śmierci swojego starszego brata Hashiramy. Tobirama nie rządził długo, jednak był szanowanym shinobi, ponieważ był kluczową postacią w erze walczących klanów i był częściowo odpowiedzialny za tworzenie wioski shinobi. Jego największym wkładem było jednak wprowadzenie m.in. takich systemów jak Akademia Ninja i egzamin na Chunina, które później przyjął cały świat. Czwóreczka Sasuke Uchiha. Chociaż kiedyś po prostu zbuntowany shinobi, dzisiaj przykładny obrońca Konohagakure i tak jak Naruto opiekuje się wioską od wewnątrz, tak Sasuke robi to po prostu z zewnątrz. Jest niezwykle potężną postacią, której siła jest podobna do Naruto, a cały świat zależy po prostu od niego, aby jak najszybciej wytropić Otsutsuki i dlatego jest niezwykle szanowaną postacią. Trójeczka Madara, ostatni przywódca klanu Uchiha podczas ery walczących klanów, wraz z Hashiramą Senju stworzył Konohagakure i chciał stworzyć trwałą erę pokoju. Chociaż Madara zabłądził, nadal był szanowany przez swoich kolegów Uchiha, reszta świata szanowała go z powodu ogromnego strachu i rodowodu, jakie nosiło jego imię. Dwójeczka Hashirama przewodził klanowi Senju w pewnym momencie i pod koniec ery walczących klanów połączył siły z Madarą i ostatecznie stworzył z nim Konohagakure. Hashirama został wybrany pierwszym Hokage, co doprowadziło Madarę do zdrady wioski.
Idea wiosek shinobi została w końcu wykorzystana przez inne kraje, dzięki czemu Hashirama stał się człowiekiem, który do tego doprowadził. Co więcej, jego siła była taka, że był nazywany bogiem shinobi i był szanowany zarówno przez przyjaciół, jak i samych wrogów. Jedyneczka, siódmy Hokage z Konohagakure. Naruto Uzumaki jest najsilniejszym człowiekiem w serii Naruto, jest głównym powodem, dla którego świat ninja jest teraz w pokoju po zakończeniu czwartej wielkiej wojny ninja. Naruto był kluczem do zwycięstwa w wojnie, przewyższając wszystkich Hokage, którzy byli przed nim. Ugruntował swoje dziedzictwo jako największego shinobi w świecie Naruto. I tak jak mówiłem, moi drodzy widzowie, jest to moja subiektywna opinia, moja siódemka, a waszą siódemkę zostawcie w komentarzu. Ja wam przypnę serduszko, podyskutujemy na ten temat i widzimy się w następnym filmie. Cześć!